Skąd pomysł na nazwę? Pomysł na nazwę to w ogóle było najcięższe, co mnie spotkało tak naprawdę. Bo nie, nie, nie wiedziałam.
Cześć, z tej strony Dominika z Powłóczonych i dzisiaj zapraszam Was na rozmowę z Kasią jako pierwszy odcinek serii Poznaj twórcę. Kasia jest artystką, malarką i rozkręca swój twórczy biznes, autorką również mojego obrazu, także zapraszam.
Chwila, muszę się zastanowić. Więc nazywam się Katarzyna. Malowanie jest moją pasją w zasadzie od zawsze. Od kiedy pamiętam, od kiedy miałam kilka lat, wolałam malować, rysować niż oglądać telewizję. Pamiętam, jak mama chciała włączyć mi bajkę, żeby mnie nią zająć.
Mhm.
Ja brałam takie pudełko z kredkami, wysypywałam wszystkie kredki na podłogę i zaczynałam sobie malować.
Mhm.
Więc to było coś, co mnie na pewno interesowało. Myślałam kiedyś o uczelni artystycznej, aczkolwiek nie zdecydowałam się na to. I po prostu malowałam sobie hobbystycznie. I na początku robiłam to głównie dla siebie, malowałam trochę rzeczy do mojego domu. Później stwierdziłam, że chciałabym to robić na szerszą skalę. Chciałabym też tworzyć tak, żeby ktoś inny mógł patrzeć na moje dzieła, na moje dzieła. Bardziej dla ludzi.
Mhm.
I na początku malowałam trochę dla znajomych, później znajomych znajomych i tak to zaczęło się rozkręcać. Jakiś czas temu, prawie rok temu, założyłam Instagram. No i wtedy to już tak poszło bardziej falowo. Zauważyłam, że naprawdę moja sztuka jest zauważana i faktycznie ludziom podoba się to, co tworzę i są zachwyceni. Tak naprawdę na początku to było dla mnie dość dużym szokiem, że naprawdę aż tyle osób y, lubi to, co robię i, i chciałoby mieć u siebie w domu y, taki kawałek, kawałek sztuki.
Mhm.
Zaczęłam dodawać coraz więcej postów, zaczęłam się przedstawiać na tym Instagramie, coraz więcej mówić o sobie. No i, no i tak to się teraz kręci tak naprawdę. Gdzie dyszenie psa.
Okej, to tak, co jest najfajniejsze według Ciebie w takim właśnie tworzeniu z takiej pasji w odskoczni poza pracą etatową?
Na pewno fajne jest to, że jak tworzę, to no nie myślę o innych rzeczach. Co m- bardzo odrywam się od tego, co jest na co dzień. No i po prostu trochę to jest takie moje mindfulness, można tak powiedzieć, takie mindful, e, mindful zajęcie. Mm, no i też widzę to, że się rozwijam, że wydaje mi się, że moje prace są coraz, coraz lepsze według, według mnie.
Super, to jest super. Mhm.
E, wydaje mi się, że też mogę, mm, dzięki temu, że jest jakiś popyt na moje prace i ludzie kupują moje prace, e, dzięki temu mam środki, żeby tworzyć więcej i, i powoli wypracowywać, e, swój styl.
A czy to jest trudne według Ciebie, rozkręcać taką swoją twórczą działalność z-, równolegle z etatem?
Tak, według mnie je, jest to trudne, wymaga to sporo takiego samozaparcia, przypominania sobie ciągle, że muszę nagrać, powiedzmy, to story, żeby mieć zasięgi.
Że to też jest jakby praca, nie?
E, tak, tak, właśnie Instagram jest, y, bezlitosny <laughs> trochę dla osób, y, tak, dla osób, które nie są systematyczne.
<laughs> Trochę jest.
Ja staram się z tą systematycznością. E, no też trzeba mieć jakąś wizję, trzeba mieć jakiś plan, e, te posty jakoś planować, e, też tworzyć ciekawe, ciekawe treści, ale z drugiej strony też postrzeganie trochę sztuki jako kontentu, to, to też nie jest, to też nie jest do końca coś, z czym, no coś takiego bardzo...
Mhm.
Mm,
Masz na myśli to, że nie samą sztukę można pokazywać, tylko też trzeba trochę tego backstage'u, nie? I generalnie, żeby opowiadać historię wokół tego.
tak, tak, dokładnie, e, dokładnie tak jest. Trzeba tw-, trzeba tworzyć właśnie jakąś historię, trzeba, e, trzeba trochę więcej o sobie opowiedzieć na pewno, e, ale też, e, właśnie mam czasami wrażenie, że czasem, mm, jakby tego Instagrama jest trochę za dużo i czasem to po prostu wstaję rano i wiem, że muszę to zrobić i właśnie postrzeganie trochę kontentu, jakby sztuki jako content, to też nie jest za bardzo to, z czym się zgadzam, więc, y,
Mhm. Mhm. Bo to może blokować. Wiem, o czym mówisz.
tak.
No, że jakby wszystko, co robisz, mielisz pod to, czy to się nada na, na Instagram. Mm.
Tak, trochę, trochę to jest, y, nie do końca, nie do, nie do końca jeszcze mi się to spina, ale mam nadzieję, że jakoś wypracuję swoją, swoją ścieżkę.
Okej. Okay. Co się inspiruje najbardziej w takim razie w twojej sztuce?
Szczerze mówiąc, mnie inspiruje wszystko. Bardzo mnie inspiruje natura. Em, Widoki, też to, co widzimy na niebie. E, też lubię architekturę, bardzo, bardzo lubię architekturę, też nowoczesną i też taką klasyczną, jakieś zdobienia e, na budynkach, na fasadach i od razu mam coś w głowie, że chciałabym powiedzmy to jakoś y, uformować na obrazie.
Mhm. Mhm.
Też robię sporo struktury ostatnimi czasy.
Oj, super, to mi się mega podoba.
Tak, ja też bardzo lubię. E, też e, jakieś takie niedoskonałości mam wrażenie, e, jakieś popękania na budynkach, e, no więc e,
Moda na brzydotę to nie tylko, <laughs> nie tylko odnośnie ludzi. No, ja też mega czuję ten, ten vibe.
mój proces malowania zaczyna się bardzo długo przed tym, aż zacznę malować. I według mnie to jest najważniejsza część, to jest część koncepcyjna.
Mhm.
Jak wymyślam sobie, co będę malować i to wtedy dzieje się wszystko, mam wrażenie. Wtedy wymyślam kolory, kształty. Nie mam, nie mam, jakby nie tworzę nigdy, e, jakby to powiedzieć, takich, e, zapomniałam słowa, e, jak się na początku tworzy jakiś, e, nie plan, tylko czy na, na brudno, niektórzy, tak, o, dobra.
No, jakiś schemat, plan? Szkic?
E, nie, nie tworzę szkiców.
Mhm.
Nie bardzo lubię to. Czasem jak ktoś mnie bardzo poprosi, to tak mniej więcej, ale wiadomo, że to wygląda zawsze gorzej niż yy, to, co będzie finalnie.
Mhm.
No tak naprawdę stworzenie szkicu nawet na małej kartce zajm- zajmuje trochę czasu i też nie zawsze, nie zawsze to tak wygląda, więc nawet jak pokażę klientowi szkic, to on tak no średnie, średnie. A
Zmienia ci się to pewnie jeszcze później w procesie, nie?
tak, na pewno to się zmienia, e, więc mam ułożone w głowie kolory, czy będzie struktura, jaki mniej więcej będzie gdzie kształt, co będę robić, czy będą jakieś takie mm, powiedzmy dripy, takie spływanie, czy będzie, czy będą powiedzmy figury geometryczne.
Mhm.
No a w procesie to już po prostu tworzę. Jak mam już, jak mam już, mam już pomysł w głowie, to wtedy po prostu siadam, no i tworzę. No i patrzę, czy jest już skończony według mnie, czy nie, i to jest też ciężki moment, ciężki, ciężki moment zdecydować, kiedy coś jest skończone, żeby nie było to
Mhm. Mhm.
jakby przedobrzone, ale też żeby nie było za mało.
Na pewno musi być trudne. Ja z czapkami nie mam tego problemu, jak skończę czapkę, <laughs> to jest skończona. Okej, a jakie jest twoje największe takie artystyczne marzenie?
Moje największe artystyczne marzenie, no to oczywiście być sławną malarką. <laughs>
Żyć z tego po prostu.
Wydaje mi się, że tak, no, sprzedawać dużo obrazów, mieć zamówienia na dwa lata w przód, to myślę, <laughs> że to jest marzenie.
Mhm.
Ale też myślę, że w najbliższym czasie może e, chciałabym zrobić wystawę, może jak stworzę pierwszą kolekcję, nad którą już w sumie zaczęłam pracować.
Super.
Mam pierwszy obraz, który będzie wisiał w moim domu. E, myślę, że chciałabym gdzieś wystawić.
Mhm.
Miałam różne propozycje, ale wydaje mi się, że po prostu nie byłam jeszcze gotowa pod względem, e, pod względem ilości obrazów, które chciałabym wystawić, tego takiego klimatu, który chciałabym tak naprawdę pokazać, więc
Okej. Jasne. Mhm. A już wiesz, jak będzie ta kolekcja wyglądać? Jakbyś ją miała w kilku słowach opisać, czego się spodziewać?
tak, wiem. Kolekcja będzie na pewno bardzo delikatna. Będą to kolory kremowy, biały, takie beże, delikatne, trochę brązu, może lekka czerń. Będzie to coś takiego mglistego, zawa- zaowalowanego. Wytniemy to. <laughs> Będzie to coś takiego mglistego, nie do końca, dopo- nie do końca dopowiedzianego. Um, z czym mi się jeszcze to kojarzy? Może tr- lekko z taką melancholią. Myślę, że jak ta kolekcja będzie jesienią gotowa, to będzie idealnie wpasowała się w jesienny klimat, który jest w zasadzie moim ulubionym klimatem.
Mhm. Klimat. Okej. I będzie do kupienia obrazy.
Tak, tak, obrazy będą do kupienia. Na pewno nie wszystkie, ale większość tak.
Jakbyś miała dać taką jedną radę komuś, kto też się mega jara malowaniem i chce dopiero zacząć, to od czego zacząć?
Od czego zacząć? Mm, <laughs> od malowania.
Okej. <laughs> Czekałam na tę odpowiedź.
Po prostu malować.
Mhm.
Myślę, że malować. Ewentualnie można, po-, jeśli nie ma motywacji tak do malowania dla siebie, możesz podpytać e, znajomych, czy na przykład nie chcieliby obrazu i wtedy motywacja na pewno będzie.
Mhm.
Jeśli ktoś powie, o super, namaluj mi powiedzmy obraz taki w klimacie takim i takim, to już masz nad czym pracować.
Super rada.
No i, i myślę, że motywacja będzie.
To jest waż- ważna rzecz, jak ktoś ma tak jak ja, że nie ma takiego bata nad sobą, to jest się ciężko zebrać do pracy. Super sprawa. Okej, no to jeszcze opowiedz, gdzie cię można znaleźć i jak można zamówić twoje obrazy.
Więc można znaleźć mnie przede wszystkim na Instagramie, nie wszystko złoto, oraz na Facebooku pod tą samą nazwą i obrazy można zamawiać kontaktując się ze mną po prostu przez wiadomość prywatną. Wtedy ustali-, ustalimy wszystkie szczegóły, Kolory, klimat, format. Ja dużo pomagam, jeśli chodzi o zamówienia.
Mhm.
E, także wiem, że często klienci są niepewni, nie wiedzą, co ch-, czego chcą, ale staram się, staram się wychodzić im naprzeciw, staram się, em, pomóc im jakby z-, zrozumieć, dowiedzieć się, czego tak naprawdę chcą i no i dostarczyć im taki obraz.
To jest naprawdę ciekawy temat. Ja się miałam też pierwszy raz okazję poczuć, wiesz, od strony klienta, jak zamawiam coś, co dopiero powstanie i w zasadzie nie wiem, co to będzie, nie wiem, jak to będzie wyglądać, to jest taka adrenalinka, więc nie dziwię się, że ludzie są tacy niepewni w tym, nie?
Okej. Tak. Mhm. Mhm.
Bo tym bardziej, że sztuka, no, ma swoją cenę, jakby też nie każdy jeszcze pewnie jest z tym oswojony, yy, ale jakby no, no płacisz, nie, pewną kwotę i, i nie wiesz do końca.
Mhm.
Ale myślę, że to koniec, koniec końców dodaje fajnej takiej adrenaliny i jednak jak się dobrze wybierze twórcę, bo to chyba od tego wszystko zależy, nie?
To prawda.
Żeby poczuł ten vibe, o którym mówiłaś, to, to ten efekt końcowy zawsze zachwyca.
Tak, ty byłaś bardzo zdecydowana, więc u ciebie, u ciebie tak naprawdę nie było nawet... Y, ja już wiedziałam, o co ci chodzi i wiedziałam, że...
Okej. No samo to, że tą jedną obserwowałyśmy, nie? Dziewczynę, to...
Tak, wydawało mi się, że wiem, wiemy obie o co, o co chodzi, więc już było, było dosyć prosto.
Super. Ostatnia rzecz, przypomniała mi się o tym ukrytym przekazie. Powiedz, skąd pomysł i <laughs> żeby inni też wiedzieli, o co chodzi.
E, jeśli chodzi o ukryty przekaz, e, na twoim obrazie.
Tak. <laughs>
No, wydawało mi się, że to będzie taki smaczek, który, który będzie dość, e, fajny. E, często pytam, e, pytam ludzi, jaki klimat chcą osiągnąć, e, czy to będzie energia, czy spokój. U ciebie widziałam, że chcesz trochę energii, chcesz trochę kolorów wnieść.
Mhm. Mhm.
E, i wiedziałam też, czym się zajmujesz, więc, e, to ułatwiło mi trochę dodanie takiego elementu, e, żeby to było jeszcze bardziej ciekawe i żeby się zastanawiało.
Mhm.
Mam nadzieję, że <laughs> mam nadzieję, że
Okej. Będę. Będę, bo ja cały czas nie wiem, co tam, <laughs> co tam jest ukryte. Dziękuję Ci bardzo w takim razie.
Dzięki.
Super.
Bo na pewno coś takiego.